Poniedziałek 27 października wita Państwa Malwina Muzyczka. Zapraszam na magazyn miejski. A co dziś w programie? Gaudeamus Igitur WSHE. Konne zawody. Spod cienia, spod cienia. Rok akademicki oficjalnie zainaugurowała Wyższa Szkoła Humanistyczno-Ekonomiczna imienia Jana Zamoyskiego w Zamościu. 25 października Wyższa Szkoła Humanistyczno-Ekonomiczna imienia Jana Zamoyskiego zainaugurowała rok akademicki 2014-2015.
Zajęcia rozpoczęły się oczywiście z początkiem października. Uroczysta inauguracja ma miejsce dzisiaj w ten mroźny, aczkolwiek piękny, słoneczny dzień.
Studia WSHE rozpoczęło około 150 studentów na trzech kierunkach.
Rozpoczęliśmy jak zwykle tradycyjnie kształcenie na naszych trzech kierunkach: administracja, ekonomia i bezpieczeństwo narodowe. Od kilku lat tendencja jest taka, że przeważają studenci studiów niestacjonarnych. Zapewne jest to związane z rozwojem kariery zawodowej młodych ludzi. Najintensywniej na kierunku administracja i bezpieczeństwo narodowe. Myślę, że łącznie studia rozpoczęło około 150 studentów.
Wykład inauguracyjny pod tytułem Terroryzm lotniczy a bezpieczeństwo pasażerów w transporcie lotniczym wygłosił generał brygady pilot inżynier Ryszard Hać. Zamojskie Rancho Debry rozpoczęło rywalizację o puchar w skokach przez przeszkody. Halowe zawody regionalne i towarzyskie w skokach przez przeszkody oraz pierwsze eliminacje Pucharu Zamojskiego Rancza Debry odbywały się w miniony weekend właśnie w Lipinie Nowej w Ranczu Debry.
Rozpoczynamy kolejny tur zawodów jazdy konnej w skokach przez przeszkody z cyklu o Puchar Zamojskiego Rancza Debry. Dzisiejsze zawody zgromadziły prawie 60 koni. No i rozgrywamy jak zwykle we wszystkich kategoriach, od najmłodszych i od najmniejszych koni do kategorii ponad 135 cm.
Były to zawody regionalne, więc zawodnicy przyjechali z całej Lubelszczyzny, ale także z Podkarpacia oraz Małopolski.
Nasz parkur jest przystosowany do zawodów co najmniej mistrzostw województwa, bo takie już odbyły się. Mamy ambicje robić tu również zawody rangi ogólnopolskiej i te warunki są dobrze ocenione i zarówno przez zawodników, przez jeźdźców, jak również przez władze PZJ-u i możemy tutaj odbywać takie zawody i wierzę, że wkrótce będą rangi ogólnopolskiej. A na razie przygotowujemy się przez ten cykl zawodów, które się w tej chwili odbywają i będą przez listopad, grudzień, styczeń, luty do marcowych zawodów rangi mistrzostw województwa. Mam nadzieję, że w marcu tutaj te zawody się odbędą.
Telewizja kablowa Zamość Wideokadr sprawuje patronat medialny nad wydarzeniem. Zamojska Bohema spod cienia, spod cienia zaprezentowała swój nowy program. Gościem specjalnym był kabaret Szara Eminencja.
Tekst, ja napisałem muzykę, zaaranżowałem i
Pomysłodawcą i motorem napędowym inicjatywy Zamojska Bohema spod cienia, spod cienia jest satyryk Marian Szewera.
proszę Państwa, spotykamy się po to, żeby przekazać, pokazać Zamościanom, że otóż w Zamościu, w regionie mamy artystów, których warto pokazywać, którzy wnoszą coś do naszej kultury i dla których warto przychodzić do nas na imprezy.
Tym razem spotkanie Zamojskiej Bohemy miało charakter kabaretowy, a to za sprawą kabaretu Szara Eminencja z Werbkowic.
Dzisiejszy program, jak to już kolega Marian powiedział, w którym znamy się od dwudziestu kilku lat, nosi tytuł Zabawmy się wesoło. Będziemy się bawić z humorem szarej eminencji, z humorem obyczajowym. Polityki u nas będzie bardzo mało, wystrzegamy się tego, ale myślę, że będzie wesoło.
Za chwilę przedstawię, łączy ze mną specjalnie i za chwilę ją dla Państwa i Państwu pan Sławek.
Marian Szewera pomysłów ma wiele. W najbliższej przyszłości planuje m.in. spotkanie bożonarodzeniowe, gdzie wraz z publicznością chce śpiewać kolendy i pastorałki. O kolejnych spotkaniach usłyszycie Państwo na kanale Amazing Zamość. Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.